Mają być hot hatche.
Co to znaczy?
Ej, ale dałaś teraz. Ogólnie to nieźle to chodzi, nie? Faza Seicento 1.2 turbo, przecież to jest jakieś masakra, nie? Ale zaraz go obejrzymy. I teraz, tak naprawdę teraz dopiero zaczął się sezon.
No fajnie to brzmi. No początek sezonu, no.
Muszę spojrzeć na te tylne, bo tu też takie dymione są. Faza. Gdzie jedziemy, Marti?
No na wały, na zlot.
Nie na zlot.
A co? Spot.
Nazywaj rzeczy po imieniu. Tak, spot i to taki spot w sensie spontaniczny spot. Ciekawe. Wzięliśmy Hondę, bo mają być hot hatche.
Co to znaczy?
Ty nie wiesz, co to jest hot hatch?
No nie.
No hot hatche, czyli małe takie hatchbacki, ale sportowe, czyli tak.
No dobra, pierwszym hot hatch.
Pierwszym hot hatchem był chyba Golf 1 GTI.
Drugim?
Nie, no to i od tego się zaczęło, no to te czasy Peugeot 205, Renówka piątka to chyba, nie, no też koło 70 roku myślę. No i teraz hot hatche to są ogólnie jakieś Fiesty i tego typu samochody. Civic jest hot hatchem. Chociaż ten nowy to już chyba za duży jest na hot hatcha, ale nie wiem, pewnie dalej się łapie. Tak samo jak Golfy chyba dalej się łapią, chociaż już są większe od tamtejszych Passatów.
Większe od tamtejszych Passatów.
No, samochody urosły i to strasznie, nie?
No.
Prawie wszystkie, oprócz na przykład S-klasy. No, ja to osobiście bym wolał 124, ale było strasznie brudne. Jest strasznie brudne, muszę pokrowiec kupić koniecznie, zawsze to mówię sobie. E34, proszę bardzo. Właśnie myślałem o tym, żeby się bujnąć po mieście.
I zobaczyć, co wyjeżdża.
Co wyjechało już na ulicę, no. Bo już trochę tego jest.
Trochę tak. A ty, Marti, widziałeś jakiś ostatnio ciekawy samochód?
Raczej nie.
Nie?
Zresztą większość czasu spędzam na wiosce i Na boisku, górce i w szkole.
No, w sumie tak.
No ale to tam chyba też po pierwsze samochody przejeżdżają, po drugie jakoś do szkoły musisz się dostać. Ja widzę cały czas, na przykład ostatnio widziałem takiego Amerykana jakiegoś granatowego, nie wiem, nie znam się na tym. Taki z nowszych, myślę, że lata 90. na takich ala szprychowych kołach jeździ po gumieńcach. Omegę na przelocie, Fiata 500 w Abarcie,
Widzieliśmy, Marti, pamiętasz? Opla czerwonego na glebie. Boże, wyleciał mi z głowy model.
Kalibra.
Kalibra, no, Kalibra jest.
Ojej, ale dałaś teraz.
Kalibry są mega.
Mówili, że no, kalibry są mega. I jeszcze tą, którą widzieliśmy, pamiętasz, Marti?
No, no.
Czerwona taka, ze spoilerem z tyłu. No, naprawdę fajna.
Srebrne koła i na glebie.
No, na glebie.
Twarz był ładny.
<laughs> Okejka.
Przyszedł znowu traktor. O, co?
<laughs> O, i dzień dobry.
Nie będę nieźle to chodzi, nie? Faza Seicento 1.2 turbo, przecież to jest jakieś masakra, nie? Ale zaraz go obejrzymy. I teraz, tak naprawdę teraz dopiero zaczął się sezon. Nie jakieś tam mycie 240 czy tam, nie wiem, przejażdżka kładem. Pierwszy spocik.
Tak.
Spontan spot.
No. Marti, czujesz to?
Tak, czuję zapach benzyny.
Przypalony olej. A ja oleju.
<laughs>
<laughs> Tylko właśnie się zastanawiam, czy to od nich, czy od nas.
I też się nad tym cały czas zastanawiam.
Ale to jest ten sezon.
Tak, wreszcie.
Wreszcie się zaczyna.
Szczecin nocą.
Jaką nocą?
Nocą. Ciemno jest?
No jest. Zresztą za 15 21. Więc Szczecin co?
O, to ty zaraz do domu.
To ty już do spanka. O. Okej.
Jest tego więcej.
Daj mu, daj mu.
Siemano.
Cześć, Rostor. Siema.
Cześć, Łukasz.
Wy się znacie czy nie?
Chyba nie.
Dzień dobry. Mega faza. Co? Trzy małe, trzy mocne.
No.
Co oni tam dają?
Ogólnie normalnie takie koła mi się nie podobają, ale tu siedzą idealnie. No fajnie to brzmi. No początek sezonu, no. No ładnie. A jeden raz strzeliło. Normalnie tak. Ale mała kierownica. A jakie malutkie zegary. Obrotów nawet nie widać. Przynajmniej zegar jest. A nie, tu są obroty. O! No. No, ładny, ładny dach. <laughs> Pasy z Sparco. <laughs> Na showroomie było. Ale nie wiem, czy w ogóle z takimi tablicami. Ale no. No to spoko. Tutaj naklejka Ioniq. Tylnych foteli nie ma. Fajnie. A i w ogóle była klatka. Czemu nie ma? Czemu nie ma klatki?
Klatki nie ma, no bo chwilowo musiałem zdemontować.
O, Porsche.
Ale ciasno. <laughs> Masakra. I co to jest? 1.2 turbo.
1.2 turbo.
1.1 to był Sporting normalnie. A jaki był Sporting?
Znaczy, Sporting był 1.1, ale Sporting nie różnił się niczym praktycznie od zwykłego 1.1, tylko stylistyką.
No. Od Vana.
I tym, że obrotomierz miał inne zderzaki.
Ale mechanicznie to samo.
To Sportingi przedliftowe miały na przykład inny zderzak z przodu. One
Inny niż ten, bo ten to w ogóle jest zupełnie inny.
inny niż ten. One miały wlot tutaj i z drugiej strony i tu miały miejsce na tablicę, także tu nie było żadnych wlotów.
No ale co ty tutaj to miałeś?
To jest zderzak od Schumachera.
Nie. A, to jest od Schumachera.
To jest od Schumachera zderzak z przodu, z tyłu. Nakładki z Abarta są. Nie mam tylko lotki, bo nie mogę nigdzie dorwać.
No dobra, to ile miał ten 1.1 koni?
54.
No to ten Schumacher miał też 54.
No były jeszcze S-ki, SX-y, to były najbardziej wyposażone, no i Abarty jeszcze, nie? To były najbardziej wyposażone, bo miały wspomaganie kierownicy, klimę. Ten ma na przykład wspomaganie kierownicy.
No, klima.
Klimy nie ma, no bo nie miał i nie będzie miał, bo nie ma miejsca.
Wspomaganie kierownicy tu masz?
Tak.
I gdzie ty to zmieściłeś?
To jest elektryczne wspomaganie.
A.
Ci Rostor to jest tak wyczarowany człowieku, że głowa mała.
Faza, no. Faza.
To jest oryginał Faldach. Ja go tylko dlatego wziąłem.
Co ty
Ja miałem w garażu rozebranego wiśniowego wcześniej. Miałem motor wyjęty, chciałem 1.2 wrzucać, a że pracowałem na szrocie, no i dostałem zlecenie, żeby pojechać po Seja. Jak go zobaczyłem, gościu mówi, że 2 tygodnie już nim nie jeździ, bo rozrusznik mu padł. Ja mówię, dobra, dawaj pan te kluczyki. Mówi, nie no, dach elektryczny. Ja mówię, to jest oryginał.
Elektryczny jest jeszcze?
Elektryczny jest, on z automatu się otwiera.
A szyby są elektryczne czy korby?
Elektryczny. Tak on wyglądał na początku.
No ładny. Faza. Faza na maksa.
Malutka.
A, no.
30, nie?
A 30, myślałem, że 2,8 nawet.
30. Miałem 28, ale sprzedałem i teraz żałuję.
No.
Żona mówiła, że już mnie pojebało, bo sobie zamówiłem 3 dni temu dywaniki za 800, nie?
Ale co, Abarta?
Nie, z tego, z Ewa Mac, nie? Ale te 3D, które zachodzą na
Tato,
A, no, rozumiem.
ścianki.
jeszcze musisz sobie tutaj dokleić takie bajrosto.
ByRostor, wiem.
Czy audio jest, nie? Tam wsadzone.
No, jakieś. <laughs> Aż mi czapka prawie spadła. Ale zobacz, ciebie robi Falda, nie? A mnie szyby. Ten sterownik, to co to jest?
No to jest drugi sterownik, który steruje zapłonem.
No, bo to podstrojenie po prostu.
Tak, to jest podstrojenie.
Drugi, bo pierwszy ogarnia pewnie wszystko, tak? A drugi tylko silnik.
Mhm.
Ale mi chodzi o firmę.
To jest EcuMaster D trójka z map sensorem, nie?
No.
To jest taki najprostszy, on 900 kosztuje.
Tak?
No, ale na tym to idzie tak wystroić, żeby to miało ręce i nogi. Ja tego nie stroiłem, tylko znajomy mi to stroił, więc
Od razu kazali.
Ja w ogóle nie wiem czemu, ale dla mnie strzały z wydechów i takie dźwięki są uspokajające.
I no. <laughs> Też nie wiem czemu. A te lampy to co to jest?
to lampy sam robiłem.
Sam robiłeś.
Sam robiłem, to była męczarnia. To było najgorsze, bo jedno szkło ja robiłem 6 godzin dobre.
No. Ale...
Tak, bo to nie jest plastik, to jest szkło.
No.
Jakby to był plastik, to by szybciutko poszło.
No tak, tak.
Trzeba uważać z tym, żeby nie przegrzać, żeby nie pękło, żeby odpowiednim papierem to robić.
I żeby nie zrobić...
Zrobisz gdzieś grubą rysę, no i później się męczysz kolejne pół godziny, żeby to wyrównać.
Żeby ją zgubić, no.
Tak, już zobaczysz, że tu jeszcze ma żebra, nie?
No, jeszcze kawał, no. Właśnie tak bym chciał w Escorcie. No to nie waliłeś wodnym od początku, nie?
Może mniej trochę. Nie, nie, nie. Ja na początku to jechałem 120 i tak schodziłem.
No.
400, 600, 800, 1000 chyba 200, półtora już wodnym leciałem później, nie?
Ja pierdolę. Podziwiam.
Podziwiam. No tak, bo to jeszcze, żeby nie zrobić soczewki, nie? Z tej lampy.
No całość wydłubałem z tej lampy, pomalowałem na czarno. Ja kupiłem soczewki, wtedy chyba 270 zapłaciłem. Kupiłem nowe szkła, kupiłem nówki, to zapłaciłem 8 dych. No i wiązkę tam zrobiłem sobie sam wszystko.
Seicento.
Wiecie, no mnie kierunki więcej kosztowały niż te szkła, nie?
No właśnie, właśnie.
Bo kierunki, one były z Włoch zamawiane.
A. No tak, bo też są przezroczyste, nie?
Tak, bo u nas niedostępne.
Muszę spojrzeć na te tylne, bo to też takie dymione są.
To jest dymione.
Faza. No i ten zderzak dużo większy, nie? A koło to jest Japan Racing.
15 na 8 cali szeroka.
Kurwa, 15 cali dałeś.
I był problem, żeby to upchać tu, bo ja mam jeszcze BBS-y z Golfa 2 GTI i wcześniej jeździłem na tych BBS-ach.
No na pewno.
Tu miałem problem, żeby znaleźć oponę. Musiałem z Japonii zamawiać. 165, 45, 15.
Mhm.
Jak jeździłem tutaj gdzieś po wulkanizacjach, to nigdzie nie mieli. Nawet nie wiedzieli, że taki rozmiar. A te opony zamawiałem z Czech.
No, to pierwszy spot zaliczony. Prawdziwe otwarcie sezonu.
Jeszcze raz zobaczmy, co tu stoi.
Jeszcze raz. O, Golf i znowu CLS. No co to jest?
O, Subaru właśnie.
No, Subaru.
Fajne Subaru.
Who's this? Who's that? Yeah. Who's this? Who's that? Yeah. Who's this?
O, super, dzięki! <laughs>
Ja cię kręcę, ale faza. Ale faza.